Szczęść Boże, siostry i bracia. Pedro Regis, Anguera, Brazylia, szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, jestem waszą matką bolesną i cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Nie odrywajcie się od mego Syna Jezusa. Bądźcie wierni Ewangelii i prawdziwemu magisterium Jego Kościoła. Zdrajcy wiary będą działać, by oderwać was od prawdy. Są wilkami w owczej skórze, które wszędzie się rozprzestrzenią w celu wywołania zamętu w domu Bożym. Zobaczycie jeszcze straszne rzeczy. Wielu kapłanów i ludzi Bogu poświęconych ze strachu przed utratą tego, co przemija, oderwie się od prawdy. Wy, którzy mnie słuchacie, nie wycofujcie się. Mój Jezus potrzebuje waszego szczerego i odważnego świadectwa. Naprzód, w obronie prawdy. Po całym bólu Pan otrze wasze łzy i zostaniecie sowicie wynagrodzeni. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga Ojca orędzia te dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. Prosimy Was również, módlcie się, byśmy dalej mogli dzielnie prowadzić ten kanał. W imieniu Maryi zachęcamy Was również do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia oraz postu. Najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki, jako przebłaganie za grzechy swoje, braci i sióstr. Bo do tego ona, nasza mama, nas wszystkich zaprasza i uzdalnia. Bóg zapłać.